Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na czerwiec. To dość szczególny miesiąc, bo w jego trzeciej dekadzie pożegnamy wiosenne energie i rozpoczniemy czas intensywnej pracy. Tak, kochani, bo choć teraz okres lata kojarzy nam się z wypoczynkiem i wakacjami, jeszcze całkiem niedawno długie, ciepłe dni sprzyjały przede wszystkim pomnażaniu dóbr materialnych i zabezpieczaniu bytu rodzinie. To już naturalnie wibracje właściwe znakowi raka, do którego wrócimy w lipcu, bo teraz przez większość czerwca towarzyszyć nam będzie energia bliźniąt. A mentalną naturę tej energii cechuje w pierwszej kolejności dociekliwość wynikająca z potrzeby ciągłego poszukiwania nowych, lepszych, a przede wszystkim nieszablonowych sposobów na realizację celów. Czerwiec to więc świetny miesiąc na to, aby bez emocji spojrzeć szerzej na swoje przeszłe doświadczenia oraz przyszłe plany i w ten sposób spróbować wyjść poza standardowe rozwiązania, o ile nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. No i oczywiście ze względu na podwójną naturę tego znaku zodiaku jest to miesiąc wspierający nas swoimi energiami w nawiązywaniu nowych znajomości, odnawianiu kontaktów i polepszaniu jakości wszelkich relacji. Więcej informacji o czerwcowych energiach znajdziecie w zakładce Społeczność. Serdecznie zapraszam. No a teraz zobaczmy już, jak u Was zamanifestuje się ta lekka, radosna, komunikatywna wibracja nadchodzącego miesiąca. Drogie Strzelce, witam serdecznie u progu lata. Przed nami kolejne zmiany energii, powoli wygasają intensywne wiosenne wibracje. Zaczyna się czas dojrzewania Waszych zasiewów. Co Wam przyniesie, kochani? W jakiej energii pokazujecie się w czerwcu? Królowa denarów. Widzę, że wszystko pod kontrolą, moi drodzy, bo cokolwiek zainicjowaliście, kontynuowaliście w maju, w tych intensywnych, buławowych, ognistych energiach, teraz w czerwcu przynosi Wam już tego manifestację. To jest ten as denarów w dłoni królowej. Mało tego, Wy doskonale wiecie, jak macie ten nowy zasiew rozwijał, żeby przyniósł Wam oczekiwane efekty, czy to w sprawach natury emocjonalnej, które są właśnie przekuwane w Wasze codzienne doświadczenia, czy w sprawach zawodowych, finansowych. Ale że to karta osobowa, to oczywiście musimy ją sobie jeszcze dopowiedzieć. Co w takim razie reprezentuje ta denarowa energia, moi drodzy? Słuchajcie, dwójkę buław, pięknie, słońce i księżyc.
Księżycowe marzenia i ich słoneczna, bardzo konkretna, jak powiedziałam, denarowa realizacja. A więc, moi drodzy, przed Wami kolejny rozdział, kolejny etap realizacji Waszych planów, marzeń, marzeń, przepraszam, aktywności. Zobaczcie, ten dżin po drugiej stronie wyciąga do Was rękę. Czeka na tego Waszego asa denarowego. Jakie są więc Twoje dalsze plany, drogi Strzelcu? Bo w wyniku tych buławowych aktywności, które pokazały się w maju, doszłaś czy doszedłeś do swego rodzaju ich finalizacji. Efekt to właśnie ten nowy zasiew. Już bardzo konkretne plany, już wdrożone aktywności, już manifestujące się cele, które teraz trzeba rozwinąć. I to właśnie będziesz robić po drugiej stronie tej dwubuławowej bramy. W takim razie, moi drodzy, zapytajmy, co czerwiec Wam umożliwi? Co zainicjuje albo do czego Was zainspiruje na progu kolejnego rozdziału realizacji Waszych planów. Spójrzmy, moi drodzy, pięknie, dwójka kielichów. Ten miesiąc po prostu utwierdzi Was w decyzjach, które mają początek w maju, może nawet w kwietniu. Bo z tym bardzo konkretnym, jak wiecie, as denarów jest kartą bramą, nowym początkiem w dłoniach, po drugiej stronie tej buławowej bramy odnajdujecie wszelkiego rodzaju spełnienie. Dwójka kielichów jest oczywiście taką kartą, która w pierwszej kolejności kojarzy się ze związkami, a z byciem z kimś, kto jest źródłem naszego szczęścia, miłości, radości, spełnienia, kto nas idealnie dopełnia, jest naszym partnerem. I jeżeli jesteście właśnie w takiej sytuacji, że budujecie jakąś relację, odradzacie bądź po prostu jesteście gotowi na większe zaangażowanie się w związek, to właśnie teraz, w tym miesiącu przekonacie się, że już nic nie stoi Wam na drodze, że może być już tylko lepiej. Podobnie we wszelkiego rodzaju sprawach osobistych, rodzinnych, zawodowych oczywiście i finansowych, w końcu to denar w dłoni królowej. Możecie się spodziewać, że zaistnieją, bo to energia z otoczenia, prawda, związana z drugą osobą albo z jakąś sytuacją. Możecie się więc spodziewać, że jakaś zainicjowana aktywność zawodowa, nowa praca, rozpoczęty biznes okaże się strzałem w dziesiątkę. Będzie właśnie tym idealnym dwójkowo-kielichowym dopełnieniem.
A te osoby, które szukają pracy, niech teraz zintensyfikują wysiłki. Nie pora myśleć o wakacjach, o odpoczynku, bo ten miesiąc nie tylko będzie bardzo korzystnie wpływał na tego rodzaju właśnie poszukiwania, ale i przyniesie Wam taką ofertę, jakiej szukaliście. Przekraczajcie więc tą dwójkowo-buławową bramę bez wahania. A postać na tej karcie wręcz wyciąga po Was dłoń. To, co się zmaterializowało, te wszystkie aktywności majowe, w tym asie denarów, teraz właśnie rozwijając się, pokaże, że spełnia Wasze oczekiwania. Przypomnę, to jest energia zewnętrzna, więc wiąże się z byciem z drugim człowiekiem albo z jakąś korzystną dla Was sytuacją bądź okolicznościami. Czego więc potrzebujecie, żeby przekroczyć tą dwubuławową bramę, bo no, powinna być to trójka. Dlaczego jest dwójka? Spójrzmy, czego wy jeszcze potrzebujecie, moi drodzy? Trzeciej buławy, bo to jest paź buławowy. A więc wszystko w porządku, moi drodzy. Tego mi właśnie brakowało, że nie ma tu trójki, czyli karty bramy, tylko właśnie dwójka, ale już teraz mamy komplet, mamy pazia, to wasza energia. Trzeba zrobić tylko ten jeden krok. Drogie strzelce, czyżbyście miały wątpliwości, że w tej królewskiej energii trzymacie już pierwsze efekty tych waszych aktywności, realizowanych planów? A kiedy przychodzi co do czego, to wahacie się jak ten paź. Czy aby stoję na twardym gruncie? Jak widać, jak najbardziej. Być może po prostu nie ma jeszcze teraz, kiedy to słuchacie, tej odpowiedzi z zewnątrz i stąd a, ta wasza taka właśnie uczniowska, nieśmiała, paziowa energia, której brakuje tej dwójce. Bardzo jestem ciekawa, więc dopowiemy sobie tę kartę. Skąd ten paź? Dobrze, że ma buławę w dłoni, ale dlaczego jest paziem? A, no proszę bardzo, rzeczywiście macie wątpliwości co do tego drugiego kielicha, bo to oczywiście jest czwórka kielichów. E, tutaj ten czwarty kielich, czyli tak naprawdę as kielichowy, e, znajduje się na pierwszym wręcz planie, a nie gdzieś tam, wiecie, w przestworzach. Faktycznie zastanawiacie się przed podjęciem ostatecznej decyzji. No bo mam w dłoniach konkret, jakiś związek, jakiś plan, jakąś aktywność, jakąś pracę, ale zanim zrobię ten krok przez te drzwi, muszę się jeszcze upewnić. Mam nadzieję, że po tym rozkładzie wasz paź stanie się co najmniej królową, a może nawet królem, bo tu wyraźnie widać, że energia z otoczenia, czyli ta przestrzeń, ta osoba, ta relacja, która jest po drugiej stronie tej dwójkowo-buławowej bramy, tworzy z wami no, wspaniały, idealny związek, tworzy więź, aczkolwiek, jak widzę, I dlatego ten paź, wy macie jeszcze jakieś wątpliwości. Być może jest to jeszcze brak tej manifestacji, że stajecie właśnie w tej dwójce buław z tą swoją aktywnością, celem, czyli właśnie rozwojem asa denarowego w tej paziowej energii. Dobrze, to w takim razie zapytajmy się, na co powinnyście zwrócić w czerwcu szczególną uwagę. Co może być ukryte, tak, bo tutaj widać jakieś wątpliwości. Na co ewentualnie uważać, moi drodzy. Zobaczmy. Nic nie jest ukryte, moi kochani. Zamiast jednej buławy w dłoni pazia mamy aż osiem. W czym tkwi problem? Że to jest taki aspekt ósemki buław, który nie ma nic wspólnego z prędkością, szybkością, realizacją wielu celów naraz. Te buławy są tak stagnacyjne, że aż ptak na nich przysiadł, a dziewczyna na tej karcie e, tak z niechęcią odwraca od nich głowę. Więc faktycznie, drogi strzelcu, strzelczyni, a jest coś, na co powinnaś zwrócić uwagę, na co powinnaś uważać, żeby z powodu jakichś emocjonalnych wątpliwości, czy ta osoba, to miejsce, ta praca jest naprawdę dla mnie, nie utknęła w progu z tą buławą, nie zaniechała dalszych kroków. Bo naprawdę przy tej dwójce kielichów nie masz do tego żadnych podstaw. Nie ma powodów, żebyś wątpiła czy wątpił w jakąś ofertę, propozycję, w czyjeś uczucia i zaangażowanie. Ja wręcz mam teraz wrażenie, że ta druga osoba czy jakaś okoliczna sytuacja wręcz będzie musiała was chyba przeciągnąć na tą drugą stronę, żebyście w tej paziowej energii z tym asem buław nie tkwili w progu. Zwróćcie na to uwagę, bo będzie Wam się to wydawać niewinne. Ja jeszcze sobie poczekam, ja się jeszcze zastanowię. Może, jeżeli chodzi o jakieś propozycje zawodowe, pokażę coś lepszego, albo nic się nie stanie, jak zaczekamy jeszcze z realizacją tego asa denarowego. A tu proszę, Tarot ma inne zdanie, Wasze energie opiekuńcze mają inne zdanie. Działaj i to naprawdę intensywnie. Nie masz powodu podważać czyichś dobrych intencji. Dopowiem sobie jeszcze tą kartę. No spójrzmy, może nam Tarot powie, dlaczego to takie ważne. No nie ma na co czekać. Rycerz mieczy, najbardziej zdeterminowana chyba energia w tarocie, nie patrząca na żadne okoliczności, na żadne uwarunkowania. Mam pomysł, mam decyzję, mam jakąś możliwość, no to naprzód. Więc tylko nam tutaj Tarot rozwinął tą narrację.
Nie ma na co czekać, nie ma co się rozglądać, tak, wokół siebie. Wszystko jest w należytym porządku. Skorzystaj z tej możliwości, z tej szansy, nie wstrzymuj swoich aktywności, tego rozwoju nowego zasiewu. Podejmij decyzję i ją realizuj, no bo oczywiście nie muszę mówić, że rycerz to jest energia w ruchu, to nie jest takie patrzenie przed siebie, jak robi nam tutaj ta księżniczka buław. No w takim razie może to Was zachęci, ale chociaż naprawdę przy tej dwójce kielichów nie wiem, co jeszcze mogłoby Was bardziej zachęcić. Co w czerwcu będzie źródłem takich pozytywnych, oczekiwanych zmian? Ojej, tyle kart nie. Musi być konkret. I cóż my tu mamy? Dziewiątka buław i znowu pokazujecie się jako ta postać z buławą w dłoni, dokładnie tak jak tutaj. Zauważ, drogi strzelcu, strzelczyni, że wszelkie uwarunkowania, jak powiedziałam, jakieś niemożności, jakiś czas czekania na coś, na kogoś, bo pamiętajmy o tej energii zewnętrznej, dobiegł końca. Więc stanie w progu i mówienie sobie, no ale coś tam jeszcze, nie ma po podstaw. Nawet jeżeli, drogie panie, panowie, zmęczył was ten czas maja, taki bardzo intensywny, to tym bardziej, jak to się mówi potocznie, idźcie za ciosem. Mamy tutaj dwie kolejne energie, ósemkę i dziewiątkę buław. Nie ma na co czekać, kochani. A wręcz im bardziej jesteście utrudzeni majem, może nawet kwietniem, i mówicie sobie, no jestem w takim punkcie, że już wiem, na czym stoję, bo to jest, prawda, bardzo konkretna energia Ziemi, ten as denarów. Więc teraz mogę odpocząć, bo wakacje, bo lato, bo słońce. To wiedzcie, że nie. Wprost przeciwnie, wykorzystujcie dobrą passę. W takim razie zobaczmy, co Wam ewentualnie może w czerwcu sprawiać trudność, albo może Tarot nam pokaże, co jest powodem, że Wy tak chcecie teraz odpocząć. Znowu mam coś zrobić, myśli ta dziewczyna na karcie. Nie, jestem taka zmęczona. A ta dziewiątka na tej pozycji w tym rozkładzie właśnie mówi: nie czekaj, zobacz, nowe możliwości stoją otworem, otworem, już czas. No to co z tymi trudnościami, moi drodzy? Cóż my tu mamy? Dwa miecze, naprawdę ja mam wrażenie, że ja wyciągam tą kartę dla każdego znaku zodiaku. To są dość szczególne dwa miecze w tej talii, bo jak widzicie, przybliżę jeszcze kartę do kamery, one są dosyć groteskowe, wręcz nierealne. Trudno je utrzymać w dłoni, a co dopiero się nimi posługiwać. I wybaczcie, kochani, powiem wprost, bo reprezentują wydumane problemy. Takie szukanie dziury w całym. Tak jak tutaj jesteście paziem, bo w kogoś bądź w coś wątpicie. Tak jak w tych buławowych energiach chcecie jakiejś aktywności, czyli rozwój tego asa denarowego przełożyć na później, bo macie ochotę po prostu odpocząć. Tak tutaj z tych dwóch powodów tworzycie jakiś sztuczny problem. Szukacie dziury w całym, moi kochani. A naprawdę, przy tej dwójce, tak jak powiedziałam, idącej z otoczenia, a to jest ten drugi kielich do pary, nie ma ku temu powodów. Wręcz przeciwnie. To jest wręcz wskazanie, aby zintensyfikować swoje wysiłki. W tej ósemce właśnie buław, oczywiście nie w tym takim smętnym wariancie. Podejmij decyzję, zobaczcie, to jest właśnie ten wybór, to jest ten jeden miecz, as mieczy w dłoni tego rycerza. A co ma robić strzelec? Zgodnie z energią tej karty, zamiast podejmować decyzję, a to właśnie doszukiwać się jakiegoś drugiego dna, które w ogóle nie istnieje. Być może po prostu uznaliście, że skoro tyle zostało zrobione, czy to na płaszczyźnie emocjonalnej, związkowej, osobistej, czy właśnie takiej denarowej, bardzo materialnej, to teraz należy poczekać na rozwój wypadków. Jak to mi się potoczy? I uzasadniacie właśnie taką postawę w czerwcu a jakimiś rozterkami, jakimiś wątpliwościami, jakimś zmęczeniem. Czyli właśnie tworzycie nieistniejące, groteskowe dwa miecze w sytuacji, kiedy za tego księżyca wręcz na siłę próbuje ten słoneczny blask wskazać Wam drogę. A te buławowe energie mówią wręcz o konieczności działania, robienia użytku z tego asa buław, a nie takiego przystawania w dwójce, czyli w progu, w tej paziowej energii. Tak jak powiedziałam, mam wrażenie, że energie opiekuńcze wszechświat wręcz będzie Was na siłę przeciągał na tą drugą stronę. Mam więc nadzieję, że dzięki tej karcie pozorna trudność przestanie być jakąkolwiek trudnością, bo będziecie po prostu mieć świadomość powodów, dla których przystawacie w progu jako ten paź z tym buławowym rozwojem waszych dotychczasowych osiągnięć, moi drodzy. Dobrze, ale zapytamy się w takim razie, jak sobie z tym poradzić, gdybyście zaczęły traktować właśnie tego rodzaju myśli jako jak najbardziej uzasadnione i realne. Zobaczmy, co Wam Tarot tutaj doradzi, moi drodzy. Obudź się, obudź się, niech Twój as mieczy, czyli jeden z tych, zrobi swoje i trafi w dłonie tego właśnie rycerza. A, czyli w gruncie rzeczy Tarot nie powiedział nam nic nowego, bo a, już właśnie chociażby w tych dwóch kartach ten przekaz nam się pojawił. Nie czas na odpoczynek, moi drodzy, ale masz dobrą pasę, jesteś w świetnej energii.
Może masz i słuszność, drogi Strzelcu, że ten twój zasiew dolarowy jest na tyle pewny i stabilny, że nie potrzebuje już aż takiego zaangażowania jak w maju. Niemniej jednak nie oznacza to, że można go zostawić samemu sobie. Co w takim razie tutaj w czerwcu Cię wesprze, zachęci do działania? Może będzie po prostu miłą niespodzianką. I znowu as buław, słuchajcie, nie ma opcji. Ja sobie na chwilę zdejmę tą kartę, żebyście widziały tą korelację. Zobaczcie. Dwójka buław to było dla mnie za mało. Pojawiła się trzecia buława, ale paziowa. No już wiemy dlaczego. A teraz mamy już tego asa buław no w pełnym rozkwicie, pokazanego w tej talii jako latarnia oświetlająca Ci drogę. Zauważ, że nie ma już żadnych przeszkód, że nie ma powodów do wątpienia, do zasłaniania się, kochani, wybaczcie, ale tak to tarot pokazuje, takimi nieuzasadnionymi jakimiś rozterkami. Ten kamień na waszej drodze, jeżeli nawet był, bo czekałyście, czekaliście właśnie na tą informację z zewnątrz, czyjąś gotowość, teraz już wam nie zagradza drogi. Nie ma co siedzieć, czekać. Zobaczcie, znowu mamy takie dwie znudzone panny na tych wizerunkach kart, plus jeszcze ta wątpiąca, bo to, co właśnie przyszło z otoczenia w tym drugim kielichu, otwarło wam tą aktywność, umożliwiło wam tą dalszą aktywność. Ja rozumiem i pewnie wasze energie opiekuńcze również, że bardzo żeście się napracowali, może namartwili i teraz, kiedy ten złoty denar jest w waszych rękach, no to uważacie, że ach, tam nic złego się już nie stanie, wszystko jest w porządku i nie stanie się oczywiście, ale skoro macie tak sprzyjające energię, otwarła wam się droga i to was jeszcze miło zaskoczy, jak właśnie przekraczanie, to jest ta brakująca trzecia buława, żeby karta była bramą, jak ta droga, jak ten proces jest łatwy do zrealizowania. Dobrze, moi drodzy, co więc macie w tej dwójce, powiedzmy quasi trójce, zostawić za sobą, co wygaśnie w tych wiosennych energiach i z całą pewnością już więcej nie będzie źródłem ani powodem do tego typu energii, jaka jest w dwójce mieczy, czy właśnie w czwórce kielichów. Zobaczmy, moi drodzy, co wygaśnie. No wasza ciężka droga. Może nie była wcale taka ciężka, ale pewnie woleliście ją przemierzyć w siedmiomilowych butach, niestety. Szliście nią w energii eremity, ale on już jest na finale.
W tej talii widzimy końcowy aspekt karty pustelnika, który już nie idzie przez mrok, już de facto nie potrzebuje tej nadziei, bo zakończył swoją drogę. Znajduje się w świetle dnia. Więc zobaczcie, to jest najlepszy dowód na to, że macie tą podróż za sobą faktycznie. Ten wasz as denarów, no, już ciąży wam w dłoniach. To, co najtrudniejsze, najbardziej mozolne czy najbardziej nudne, jest za wami, więc tym bardziej pora zrobić użytek z tego asa denarowego. Odpoczniecie jesienią. No właśnie, co zacznie się dla was w tych letnich energiach w takim razie rozwijać, moi drodzy, co jest po drugiej stronie tej dwubuławowej bramy. Zobaczmy, kochani, co nam się chce pokazać. O, jak ładnie królowa z buławą w dłoni i ze słonecznikiem symbolizującym oczywiście słońce. A więc, moi drodzy, zaczęliście od królowej i skończyliście na królowej, a, która reprezentuje właśnie ten buławowy żywioł, a, który tutaj upominał się o swoje, czyli o to, żeby nie stać w progu jako ten paź, tylko jak widzicie, dalej w tej królewskiej energii kontynuować dzieło, rozwijać ten materializujący się nowy początek w asie denarowym. Dopytam jeszcze o tą kartę, co wiąże się właśnie z tą aktywnością, moi drodzy. O, pięknie, bo to jest siódemka kielichów. Będziecie wybierać nowe radości, czyli do tego, co już Was cieszy w tym asie buławowym, aczkolwiek może jakiegoś strzelca też napawa wątpliwościami, dołożycie nowe powody do zadowolenia. I teraz już wiemy, dlaczego tak Was, wiecie, Tarot popychał w tych buławowych energiach przez taką nietypową ósemkę, przez tą kartę zmęczenia, przez właśnie taką wizualizację asa buław jako latarni wskazującej drogę. No bo dzięki temu będziecie mieć kolejne powody do szczęścia, do poczucia spełnienia i sukcesu. Macie po prostu dobrą pasę, a więc niech nie będzie ona dla Was powodem do tego, żeby zaciągnąć hamulec, tylko wprost przeciwnie. Nadal bardzo intensywnie działać, bo będzie warto. To energia lata, ta siódemka kielichów, a ja chciałabym jeszcze dla Was wiedzieć, jak zakończy się ten miesiąc. Spójrzmy, moi kochani, z czym wychodzicie z czerwca? Nawet nie musiałam pytać. Nie mogłam już wyciągnąć tej królowej, więc dostaliśmy króla, ale zauważcie, że to jest król, który łączy właśnie tą bardzo wysoką energię osobistą, ale z żywiołem kielichów, moi drodzy.
No nie muszę dodawać, że to jest właśnie ten wasz kielich, który się łączy z tym drugim e, przychodzącym z otoczenia, od świata. Czy jest jakąś osobą, czy jakąś właśnie sytuacją, e, więzią, jaką tworzycie z nowym miejscem pracy, czy realizacją swoich pomysłów. No kończycie ten miesiąc zadowoleni, tak jak tu i jak tutaj w królewskiej energii. Więc pożegnajcie takie paziowe zastanawianie się nad następnym krokiem. Nic na tym nie zyskacie. Za to nie ustając w wysiłkach możecie się właśnie spodziewać pomnażania tych kielichowych energii. No tak czy inaczej, kończycie ten miesiąc w pełnym spokoju i poczuciu kontroli nad sytuacją. Czego oczywiście, moi drodzy, z serca Wam życzę. Miejcie się jak najlepiej. Pozwólcie Waszym energiom opiekuńczym zachęcić Was do dalszych aktywności, bo tak jak pokazała ta siódemka kielichów, to jeszcze nie koniec. Rozwój tego Waszego zasiewu przyniesie Wam wiele miłych niespodzianek. A ja dzisiaj się już z Wami żegnam. Jeszcze raz wszystkiego, co najpiękniejsze życzę. Dziękuję za Waszą obecność, czas, uwagę. Do widzenia, kochani.